Janina Próchniewska. Letni wiatr. Czyta Bogdan Dmowski. Cwaniak wiatr cichuteńko przycupnął w krzewach i udaje, że nie ma go tu. Potem nagle się zerwie, zakołysze drzewami i poderwie z ziemi suche liście i piach. I zatańczy kankana, nam fryzury potarga, chmury zmusi do lotu w dal. Ach, ten wiatr! Letni łobuz! Ciągła chęć do zabawy, nim ze śmiechem pobiegnie w świat.